Reprint numer 5677, strona 133. Te rzeczy, które musimy czynić, albowiem to czyniąc, nigdy się nie potkniecie. Drugi list Piotra, rozdział 1, werset 10. Kontekst powyższych słów pokazuje nam, iż apostoł zachęcał do rozwijania w sercu owoców Ducha Świętego i na ile to możliwe w codziennym życiu, w słowach, uczynkach i myślach. Podsumowuje on swoje wywody, mówiąc, że ci, którzy w tej sprawie usłuchają jego rady, dodawać będą jeden przymiot do drugiego i tak budować swój chrześcijański charakter, nigdy się nie potkną. Dający się z tego wyciągnąć wniosek jest, iż będą pewne tendencje, powody do potknięcia się, pewne próby i że to rozwijanie charakteru jest koniecznym, aby dana osoba mogła być zdolna wytrzymać te próby. Tak więc zapewnieniem apostoła jest, iż tym, którzy nie upadną, którzy wytrzymają wszystkie te próby, zapewnione będzie hojne wejście do wiecznego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. To jest właśnie rzecz, do udzielenia której lud Boży jest zaproszony. My, których oczy wyrozumienia zostały oświecone, możemy ocenić siłę i ważność argumentu, który podaje apostoł. Jednak wiele tych rzeczy nie było uczonych w logiczny sposób. Błędy ciemnych wieków zasłoniły i unicestwiły nauki apostołów. Myślą wypływającą ze starych wyznań wiary jest, iż tylko nieliczna garstka ludzi będzie zbawiona, a wszyscy inni będą posłani na wieczne męki i tortury niewypowiedziane. Wielu ze świata przyjęło to w lekki sposób, będąc nieufnymi, oświadczając przy tym, iż postarają się wytrzymać swoją próbę i tym podobne. Inni zaś z pańskiego ludu, będąc gorliwymi w swoich zabiegach, starali się, aby zachować ilu tylko możliwe od strasznych wiecznych mąk. Niektórzy znów mniemali, iż jeżeli nie będą należeć do pewnej klasy lub kultu, albo jeżeli nie uczynią pewnego rodzaju chrztu lub nie odwrócą się od grzechu i przyłączą do jakiegoś kościoła, to na pewno czekać ich będą niewysłowione cierpienia w przyszłym życiu.
Z takimi pojęciami w ich umysłach nic dziwnego, że ludzie byli za mocno zajęci, aby badać Słowo Boże z dostateczną uwagą, aby mogli widzieć, co ono właściwie uczy i dlatego tworzyli swoje własne plany w celu zbawienia świata. Ci zwiedzeni zdają się być dosyć czynni w tym, co nazywają pracą około zbawienia dusz. Nie możemy co innego czynić, jak tylko podziwiać ich odwagę i gorliwość, chociaż ona nie jest zgodna z wiedzą. Gdyby ich założenia były prawdziwe, to każdy chrześcijanin powinien się śpieszyć jak szalony w swych zabiegach, aby zbawić świat. Przypuśćmy, że w naszym sąsiedztwie wybuchłby wielki pożar i że nie byłoby tam straży pożarnej w pobliżu i że setki ludzi byłoby w niebezpieczeństwie spalenia się żywcem, podczas gdy my sami bylibyśmy bezpieczni od ognia. Przypuśćmy dalej, że ktoś w tymże czasie do nas by się odezwał: chodźcie na studia Biblii. Na pewno odpowiedzielibyśmy: nie, pod żadnym warunkiem. Wiele ludzi znajduje się w płonącym budynku i są w niebezpieczeństwie spalenia się na śmierć, jeżeli im nie przyniesiemy prędkiego ratunku. W takim razie bylibyśmy w takim pośpiechu i zapale, by ratować życie znajdujących się w niebezpieczeństwie, iż nic na świecie nie mogłoby nas zatrzymać od niesienia pomocy. Doktrynalne zamieszanie wielu chrześcijan. Wielki przeciwnik napełnił umysły wielu chrześcijan konceptem, iż świat jest w grożącym niebezpieczeństwie nie spalenia się na śmierć, lecz wrzucenia do jeziora płonącego siarką, czyli do przepaści strasznych mąk, niepojętej grozy i nędzy, aby tam być męczonym przez wieki nieskończone. Tym sposobem umysły chrześcijan zostały pobudzone do urojonego szturmu na diabła, aby wybawić duszę z wiecznych mąk. Dopóki oczy naszego umysłu nie zostaną otwarte na fakt, że Bóg nie wydał takiego postanowienia, aby grzesznicy, poganie lub jakiekolwiek istoty miały przechodzić podobny los, dopóty nie będziemy mogli używać ducha zdrowego rozumu. Gdy przechodzimy do wyrozumienia boskich praw i rozporządzeń, na ten czas wszystko się zmienia przed oczami naszego umysłu. Wtedy widzimy, iż Bóg wydał zupełne rozporządzenie tak, co się tyczy pogan, jak i wszystkich ludzi. I dlatego przyznajemy, że możemy Bogu zaufać bez względu, co na nas przychodzi.
Widzimy, iż nasza praca jako chrześcijan polega na współdziałaniu z Bogiem, co się tyczy zbawienia klasy Kościoła. Nie wybawieniu kogoś od wiecznych mąk, lecz od śmierci i przyprowadzenia do chwalebnego uczestnictwa z Chrystusem w Jego zbliżającym się Królestwie. Widzimy, iż ta wielka czynność postępowała przez cały wiek Ewangelii. I to w sposób systematyczny i w należytym porządku. Ta chwalebna łączność z Chrystusem, którą Bóg przygotował dla Kościoła, będzie wkrótce uzupełniona przez weselną ucztę, a potem w Królestwie, które będzie ustanowione pod wszystkim niebem, Kościół zaś jako oblubienica Chrystusowa będzie razem z Nim miała tę chwalebną sposobność podźwignięcia i wyzwolenia upadłej ludzkości. To jest całego pokolenia Adama. To jest tych, którzy będą chcieli powrócić do chwalebnego stanu, który był stracony przez Adama, a odkupiony przez krew naszego Pana Jezusa Chrystusa przelaną na krzyżu. Jak wzniosłym i cudownym jest boski plan zbawienia. Obejmuje on w swym chwalebnym rozrządzeniu nie tylko tych, którzy żyją obecnie, lecz także wszystkich znajdujących się w grobie. Mając w ten sposób oczy naszego wyrozumienia oświecone, pozbywamy się wszelkiego złudzenia i zamieszania. Poczynamy używać naszego rozsądku i zaczynamy widzieć te piękne, cudowne rzeczy, które Bóg zaplanował jeszcze przed założeniem świata. Nauka o poświęceniu została stracona dla większości. W miarę zastanawiania się nad tym przedmiotem możemy zauważyć, iż najprzedniejszą dla nas rzeczą jest nasze poświęcenie. Albowiem ta jest wola Boża odnośnie was, to jest poświęcenie wasze. Gdyśmy mniemali, że zbawienie świata zależy od naszych słabych usiłowań w doczesnym życiu, to mieliśmy niewiele czasu na studiowanie Biblii lub na szczegółowe myślenie o naszym poświęceniu. Zaiste myśl o poświęceniu wywietrzała z umysłów znacznej większości nominalnych chrześcijan. A chrześcijanin, który by kładł nacisk na ważność tej nauki, byłby przez to samo uważany za religijnego fanatyka. Ogólnym wyrozumieniem zdaje się było, iż tych, którzy w taki sposób się wyróżniali, była tak mała liczba, iż poświęcenie chyba nie mogło być zamierzone od Boga dla Kościoła. Tym sposobem wielu odstręczyło się od Pisma Świętego i myślało, iż tylko ci, którzy są najbardziej niegodziwymi, będą karani wiecznymi mękami, zaś wszyscy inni jakimś sposobem dostaną się do nieba.
Znaczna liczba chrześcijan jest tego przekonania, iż każdy umierający będzie w jakiś sposób zbawionym, chyba że umiera jako morderca lub człowiek zdegradowany, nieprawego charakteru. Jeżeli ktoś może przycisnąć się do nieba bez poświęcenia się Bogu, w takim razie o wiele lepiej nie pchać się za wysoko, by zająć główne miejsca w niebie. Dosyć, jeżeli ktoś zajmie niższe miejsce, byle się tam dostać. Tak myśląc, niektórzy przychodzą do przekonania, że wielu ich krewnych i przyjaciół poszło do nieba. Nasi przyjaciele katolicy byli uczeni, iż muszą iść do czyśćca na pewien czas. Lecz prawie wszyscy inni mają nadzieję pójścia do nieba natychmiast po śmierci. Według pojęć tych chrześcijan, aby być świętym, jako nasz Pan był świętym, by postępować Jego śladami, wcale nie przypuszczają, aby to była nauka Biblii, ponieważ nie znają nauk biblijnych i wcale nie życzą sobie postępować po wąskiej ścieżce. Szeroka droga była o wiele wygodniejsza i przyjemniejsza dla ciała. Chrześcijanie, z bardzo małym wyjątkiem, wierzą, iż Bóg prawie wszystkich zdegradowanych ludzi i pogan, a także najgorszych chrześcijan, pośle do piekła na wieczne męki. Nasza rozumna służba. Więc przyjęli naukę, która według ich pojęć zdaje się być moralną zasadą, zamiast starać się dowiedzieć, czy tego uczy Biblia i co ono nazywa rozumną służbą. Paweł apostoł w liście do Rzymian mówi: proszę was tedy, bracia, przez litości Boże, abyście stawiali ciała wasze ofiarą żywą, przyjemną Bogu, to jest rozumną służbę waszą. Gdy pozbywamy się błędnych pojęć, a nabywamy ducha zdrowego umysłu, wtedy zaczynamy lepiej pojmować boski cudowny plan, Jego sprawiedliwość, mądrość, miłość i moc. Jego zamysłów dla swych dzieci teraz, dla świata zaś w przyszłości i wielkie i cudowne błogosławieństwo. Gdy światło zaczyna się przedzierać do czyjegoś umysłu i kiedy pochwyci ulotny widok chwalebnego boskiego planu zbawienia, wtedy dla tych, których serca są pełne samolubstwa i okazują niewdzięczność, rozpoczyna się niebezpieczeństwo popadnięcia w większą światowość i będą zwracać bardzo mało uwagi na badanie Biblii, aby przy jej pomocy rozwijać owoce ducha.
Skutkiem tego zaczynają ostygać, słabną duchowo, a natomiast zagłębiają się w interesy. Zabiegają, by zarobić jak najwięcej pieniędzy, zdobyć jak najwięcej przyjemności i tym podobne. Inni zaś przeciwnie się czują. Serca ich przyjęte są wdzięcznością ku Bogu i składają Mu dziękczynienia za Jego wielkie przymioty, to jest miłosierdzie i miłość objawione w Jego chwalebnym planie wieków. Ci starają się dowiedzieć, jaką jest wola Boża względem nich. Pragnąc ją wykonać, mówią: fakt, że Bóg nie jest takim demonem, aby torturował wiecznie kogokolwiek ze swoich stworzeń. Lecz postanowił wzniosły i wspaniały, pełen miłości plan zbawienia rodzaju ludzkiego. Sprawia, że pragnę mu służyć bardziej. Apostoł Paweł powiedział, iż prawda jest jednym wonnością śmierci na śmierć, a innym wonnością żywota ku żywotowi i objawia prawdziwe uczucia serca. Potrzeby chrześcijan w obecnym złym dniu. Tym sposobem ci, co przyjmują prawdę Bożą, z miłości ku niej stają się studentami Biblii. W miarę badania uczą się coraz więcej, ponieważ każdy członek prawdziwego Kościoła ma być uświęcany prawdą, aby mógł okazać się godnym onego dziedzictwa świętymi w światłości. Oni zdają sobie sprawę, że Kościół jest teraz powołany, aby być świętym Bogu, odłączonym od świata, aby mógł otrzymać z Panem Jezusem udział w błogosławieniu i podnoszeniu całego świata w przyszłym wieku, to jest w wieku tysiąclecia, obecnie tak już bliskiego. Do takich odnosi się napomnienie apostoła Piotra. Dodajcie do wiary waszej cnotę, męstwo, hart duszy, a do cnoty umiejętność, a do umiejętności powściągliwość, samokontrolę, a do powściągliwości cierpliwość, a do cierpliwości pobożność, a do pobożności braterską miłość, a do miłości braterskiej łaskę, szczerą i bezinteresowną miłość w całym tego słowa znaczeniu, obejmującą nawet nieprzyjaciół. Apostoł potem dodaje: albowiem gdy to będzie przy was, a obficie będzie, nie próżnymi, bezczynnymi, leniwymi, ani niepożytecznymi wystawi was to w znajomości Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Przy tej okoliczności apostoł wykazuje różnicę działalności ducha świata nad tymi, którzy mienią się być dziećmi Boga. Jest to skutek lekceważenia studiowania i przyswajania Słowa Bożego. On mówi, bo przy kim tych rzeczy nie masz, ślepy jest, a tego, co jest daleko, nie widzi, zapomniawszy na oczyszczenie od dawnych grzechów swoich. Potem radzi on wszystkim, przetoż bracia, raczej się starajcie, abyście powołanie i wybranie wasze mocne uczynili, albowiem to czyniąc, nigdy się nie potkniecie. Tak bowiem hojnie dane wam będzie wejście do wiecznego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Potrzeba zupełnej zbroi Bożej. Lud Boży przez staranie się poznawania woli Bożej i chęć czynienia jej przygotowuje się tym sposobem do chwalebnego dziedzictwa z wiernymi. Ci będąc obwarowani rozwiniętym charakterem nie upadają, bez względu jak wielkimi ich próby i na jakie Pan dozwala, aby na nich przyszły. Apostoł Paweł w swym liście do kościoła w Efezie mówi o niektórych, co się ostoją w on dzień zły, i zaznacza, że w owym czasie wielu upadnie. Dalej oświadcza on, iż ci, którzy chcą ostać się, muszą przyoblec zupełną zbroję Bożą. Wszystkie części tej zbroi chrześcijanina będą w ten czas niezbędne i daje do zrozumienia, że tylko zupełnie uzbrojeni będą gotowymi do walki w onym dniu. Pan nie objawił apostołom, kiedy ten zły dzień przyjdzie, lecz wiedzieli, iż ten dzień wówczas należał jeszcze do przyszłości. Lecz do jak dalekiej przyszłości nie wiedzieli. Oni nie spodziewali się, aby ten dzień miał nastać za czasów ich życia, ponieważ niektórzy z nich mówili, iż spodziewają się umrzeć i być wzbudzonymi przy pierwszym zmartwychwstaniu i że wtóre przyjście Chrystusa miało nastąpić po pewnym okresie czasu. Oczywiście było to częścią boskiego planu trzymać swój lud w nieświadomości odnośnie akuratnego okresu onego dnia pańskiego, aż do czasu właściwego. Lecz On przygotował dla nich możliwość ostania się, gdy on zły dzień nadejdzie, jeżeli tylko tę zbroję na siebie przywdzieją. My, obecnie żyjący, doszliśmy do tego złego dnia i to ważne poselstwo dziś do nas się stosuje. Obleczcie się w zupełną zbroję Bożą. Przygotujcie się do walki i wielkiej próby, która przyjdzie, abyście byli zdolni ostać się. Bądźcie gotowymi. Każda część tej zbroi, każdy owoc ducha jest częścią koniecznego przygotowania się na ten zły dzień, na tę godzinę pokuszenia, teraz obecną.
Tak więc to wszystko musi być wykonanym z wielką pilnością. Przeczytaj list do Efezów, rozdział 6, wersety od 13 do 18. Drugi list Piotra, rozdział 1, wersety od 4 do 11. List do Galacjan, rozdział 5, wersety od 19 do 26. Czemu tysiące upadają? Teraz jest czas, dawno przepowiedziany, w którym 1000 padnie po boku twoim, a 10 000 po prawej stronie twojej. Czemu ci wszyscy upadną? Ponieważ zlekceważyli konieczność rozwijania charakteru. Zaniedbali przyoblec się w zupełną zbroję Bożą, a będąc oszukani i znajdując się pod złudzeniem onego złego, ducha tego świata i ducha Babilonu, umysł ich został zaćmiony. Oni starali się zbierać pieniądze dla pogan lub na budowanie pięknych kościołów. Urządzali fantowe loterie i tym podobne zabawy, lecz nie ocenili faktu, iż konieczność budowania swego charakteru, budowania go według przepisów Słowa Bożego, jest absolutnie koniecznym do wejścia do Królestwa Chrystusowego. I z tego powodu oni padają wokoło nas. Jeżeli zupełna zbroja Boża była ważną w czasach apostolskich, to jest ona tym ważniejszą dzisiaj. Potrzebujemy wszystkiego, co jest przedstawione w pancerzu sprawiedliwości, w tarczy wiary, w przyłbicy zbawienia, osłony dla rozumu, w obuwiu gotowości Ewangelii, w mieczu ducha, Słowie Bożym. Potrzebujemy także, aby nasze biodra były przepasane prawdą. Tym sposobem będziemy w stanie utrzymać nasz żywotny stosunek i społeczność z Panem i z Jego domem, rosnąc codziennie w łasce i w znajomości naszego Pana Jezusa Chrystusa. W ostatecznych dniach, powiedział apostoł, wszyscy, którzy będą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, prześladowani będą. Dlatego też musimy być zupełnie ugruntowanymi w wierze i zdolni w zupełności ufać Panu. Trzymajmy więc wyostrzony miecz ducha dobrze w naszej ręce, abyśmy byli gotowi do używania go tak w ochronieniu innych, jak i w bronieniu samych siebie. Musimy ustawicznie mieć się na baczności odnośnie naszych słabości cielesnych i sideł szatańskich, abyśmy mogli bojować dobry bój i udowodnić wierności do końca naszego biegu, a tym sposobem otrzymać dział z naszym Panem w Jego królestwie i koronie.
Gdy się zbliżam do ucisku, pomnóż moją wiarę w Cię. Gdy tysiące upadają, w Twym pokoju trzymaj mię. Skało moja, Tyś sam umiłował mię.